Cześć, witajcie, z tej strony Denici z kanału Doniczka, dzisiaj ranking teamów FFI, zapraszam. Więc kogo mamy pierwszego? Wielkie Fale. No i powiem wam, to jest jeden z ciekawych przypadków, ponieważ ta drużyna jest dość ikoniczna, no ale nie ukrywajmy, tylko przez to, że połowa ich zawodników wygląda jak wzięta z domu dla, nie wiem, jakichś emerytów. A poza tym to nic wielkiego nie mieli, chociaż nie ukrywam, że ten pierwszy mecz był fajny, ale jako sama drużyna myślę, że taki tier może, no może nie C, bo uznajmy, że dla mnie były troszeczkę gorsze, albo wiecie co, takie B na skraju i zobaczymy, jeżeli okaże się, że są jeszcze inne przypadki czy coś, no to wtedy damy ich na C. Dobra. Lwy pustyni z Kataru, przepraszam, wiem, słaby żart w wykonaniu waszego zabawnego prowadzącego, aczkolwiek musiałem. I co do nich, bardzo w sumie rzucali mi się w oczy ze względu na swoją wytrzymałość i to, że w sumie żyli w takim słońcu, jak widać na zamieszczonym obrazku. No i to była naprawdę dość ciekawa drużyna, dlatego chyba jednak Wielkie Fale dam na C, a ich dam na B. No a idąc dalej, mamy koreańskiego ognistego smoka, który był naprawdę cudowny i możecie mnie za to zagryźć, ale ta drużyna jest świetna chyba tylko dlatego, że pojawiają się tu, nie wiem, 4 <laughs> zawodników, może ewentualnie 5, no bo jeszcze ikoniczny, memiczny bramkarz z wybuchowym klapsem, a reszta to są totalne jakieś no-name'y. I trochę mi tego szkoda, że tak polecieli, bo nie ma nikogo tutaj ciekawego poza właśnie tą czwórką i takim upchnięciem dla przysłowiowego, nie wiem, fanserwisu czy coś, dlatego na S nie zasługują, ale ich dam może na A, bo to był taki, wiecie, powrót starych postaci, które kiedyś tam były złe, z dodatkiem Changsu Choya, if you know what I mean. No ale dobra. Dalej wchodzimy w te wszystkie grupy i tak dalej, czyli Rycerze Królowej, którzy moim zdaniem byli, no okej, dość taką spoko drużyną w sumie, mieli dość ciekawe techniki, no bo jednak Anglia i you know te sprawy, jednak z trochę tam lekko średniowieczną, trochę z mieczami i tak dalej, różne tego typu rzeczy, ale też nie ukrywam, że bardzo mi się podobał ich kapitan Edgar Partinus i nie w tym sensie, co myślicie, po prostu ten zawodnik akurat był jednym z chyba najbardziej dojrzałych zawodników w FFI, o czym zresztą nagram pewnie osobny materiał, więc możecie się wkrótce tego spodziewać. Dlatego może nie tyle co tier S, ale wyżej trochę od Fire Dragona. No i dalej. Imperium.
Kurczę blaszka, to znowu ta ciężka sytuacja, bo naprawdę nie wiem, gdzie mam ich umieścić ze względu na to, że Thiago Torres był naprawdę ciekawym zawodnikiem i mimo tego, że czasami nie doceniamy jednak tego typu kapitanów, to bardzo go uwielbiałem, ale tu znowu ta sytuacja, że ta drużyna opiera się tylko na kapitanie i jego ewentualnie defensywie, że pomimo tego, iż mają naprawdę dobry atak, bo w końcu wszyscy, którzy informowali o tej drużynie, często zapominali o napastnikach, to jednak mam wrażenie, że nic tutaj nie wnieśli takiego, co Thiago Torres. Dlatego z ciężkim bólem na sercu to robię, ale takie B tutaj. No i jednorożec. No, Marki Dylan, Marki Dylan, Marki Dylan, ale poza nimi to jeszcze pragnę tutaj przypomnieć o, nie wiem, o Eriku, o Bobim i oczywiście bramkarzu, <laughs> ale poza tym to naprawdę też cudowna jedna z drużyn. Dlatego cieszę się, że akurat oni zostali jednak dość docenieni przez twórców. Dlatego pierwszy tier S w sumie mogę dać nawet, bo mi się tam ten mecz podobał. Dla mnie dość klimatyczna drużyna. No i co mogę powiedzieć, wielki Fenrir rządzi. <laughs> Orfeusz. No, czy ja muszę coś tłumaczyć? Czy ja muszę coś tłumaczyć? Naprawdę. Mimo tego, że to jest drużyna, która dostała najwięcej screen time'u w całym tym sezonie, to jednak zasłużyli na to i zrobiono to bardzo dobrze, a nie tak jak w przypadku... Może nie będę się na razie wypowiadał i mieszał wam pojęć. Dobra. Dlatego zasłużony S tier. No i robiąc tą tier listę brałem to, co z anime. I z jednej strony chciałem też uhonorować Czerwonego Matadora, który był drużyną bardziej znaną chyba, nie wiem czy w grach, czy gdzie, ale pojawili się oni i naprawdę bardzo fajny mecz sparingowy. Mi się tam on podobał. Dla mnie taka dość chillowa drużynka, fajna i w sumie gdyby pojawili się w finałach, to wcale bym się aż tak nie obraził, bo jednak nie ukrywam, może by coś jeszcze pokazali. A tak to takie honorowe A, najdalsze. No dalej, ciężko mi tutaj ocenić, ponieważ Królestwo to kolejna wspaniała drużyna, której może nie dano aż tyle screen time'u, co wiecie, ciągle Orfeuszowi, a jednak to była naprawdę cudowna grupa osób z Brazylii i jednak bardzo mi szkoda było w sumie, jak patrzyłem na ich psychikę po tym całym Garshieldzie, którego chociaż nienawidzę, to jedno muszę mu przyznać, straumatyzował on swoją drużynę doszczętnie. I nie wiem czemu, ale właśnie ten mecz, te retrospekcje i w ogóle to, co się działo przed meczem, to mi się naprawdę bardzo wszystko podobało.
I troszeczkę mi nie ukrywam, że takiego klimaciku dość brakowało, gdy były te grupy i w ogóle. No i wiecie, jednak to jest ta drużyna, którą mogę dać w sumie S tier. No, nawet bardziej niż Orfeuszowi, nie będę przesadzał. No jeszcze, że giganciki pomimo tego, że cały czas się rozwijały i w ogóle to... No, nie wiem, coś mi w nich zawsze brakowało, więc taki solidny tier A. Wait. O.